Przyniósł mi szabelkę taką dziecięcą i mówi, jak zobaczysz tą zjawę, to tnij ją przez pysk z lewej i z prawej.
Parę minut i, i człowieka nie ma, tak? A nie żałuje pan na przykład, że taki Pilecki zginął? Strzelał starszy sierżant U B Piotr Śmietański, etatowy kat Mokotowa, etatowy morderca.
Po kilku minutach to właściwie człowiek już nie bardzo czuł, czy go dalej leją, czy nie, a jak stracił przytomność, to już było w ogóle fajnie.
Podążałem tymi samymi ścieżkami co resort bezpieczeństwa. Resort bezpieczeństwa dysponował materiałami z siedmio-ośmiomiesięcznej inwigilacji tych osób.
Kiedyś tutaj w Auschwitz królował Józef Cyrankiewicz, Pileckiego nie było w ogóle.
Wszystko wskazuje, że to Cyrankiewicz był konfidentem.
Kryptonim Klasztor. Dopaść Pileckiego.
Matka go przezywała zjawą, bo on się poruszał bezszelestnie. Myśmy jedli kolację w kuchni, a on otworzył drzwi wejściowe bezszelestnie i stawał w drzwiach kuchennych i obserwował nas przez kilkadziesiąt sekund.
Czyli znowu rasowy wywiadowca.
Tak, no tak, tak, tak. Także on widział wszystko, sam będąc niewidoczny.